W kwietniu 2009 roku nadszedł czas długo wyczekiwanego przez Brittany wyjazdu do Myrtle Beach. Dziewczyna w ramach przerwy wiosennej chciała pojechać z przyjaciółmi do Myrtle Beach w Karolinie Południowej, oddalonego o 1300 km od jej rodzinnego miasteczka Chili w stanie Nowy Jork. Matka 17-letniej Brittany, Dawn, nie zgodziła się jednak na wyjazd córki, argumentując to brakiem opieki dorosłych. Między kobietami wybuchła więc kilkudniowa kłótnia, no bo przecież wiadomo, każda nastolatka doskonale wie, co dla niej najlepsze. Brittany nie chciała odpuścić swoich planów. Postanowiła więc wziąć swoją matkę sposobem. 22 kwietnia Brittany zapytała mamę, czy może iść do przyjaciółki na dzień góra 2. Niczego nieświadoma Dawn oczywiście przystała na tę prośbę. Tego samego dnia Brittany wraz z przyjaciółkami wyjechała do Karoliny Południowej. Przeogromne było zdziwienie niczego nieświadomej Dawn, kiedy to 3 dni później odebrała połączenie od zaniepokojonego chłopaka swojej córki, Johna Grieco. Okazało się, że Brittany zniknęła w okolicach Myrtle Beach zupełnie bez śladu. Brittany Drexel urodziła się 7 października 1991 roku w Rochester w stanie Nowy Jork. Związek jej rodziców, czyli Dawn Plekan oraz Johna Kayaoglu, niestety szybko się rozpadł. Wkrótce po narodzinach Brittany Dawn wyszła za Chada Drexela, który przysposobił Brittany i został jej formalnym ojcem. Chad był wojskowym. Po zakończeniu jego służby rodzina zamieszkała na przedmieściach Rochester, dokładniej w Chili. Z kolei Brittany z czasem doczekała się jeszcze dwójki rodzeństwa, Marisy oraz Camdyna. Brittany urodziła się z uporczywą hiperplastycznością ciała szklistego w prawym oku, co wymagało kilku operacji i spowodowało utratę wzroku w tym oku. Aby ukryć tendencję oka do uciekania, dziewczyna nosiła soczewki kontaktowe. Brittany była usposobieniem ideału. Miała figurę, której wielu mogło jej pozazdrościć, piękną twarz, uśmiech, który przyciągał uwagę oraz zadbane włosy i paznokcie. Brittany zawsze była perfekcyjnie umalowana. Choć emanowała kobiecością, to akurat pasję miała do zajęć, które częściej kojarzą się z mężczyznami. Lecz to akurat jedynie dodawało jej uroku oraz sprawiało, że była kimś, na kogo wszyscy zwracali uwagę. W 2009 roku rodzice Brittany byli w trakcie rozwodu, co, jak to często bywa, miało na dziewczynę bardzo negatywny wpływ. Brittany była w tamtym czasie bardzo rozchwiana emocjonalnie. Źle znosiła rozpad rodziny, czując, że wali się jej dotychczasowy świat. Kwiecień zdawał się być idealnym miesiącem do odreagowania tej sytuacji. Koniec semestru i tym samym początek przerwy wiosennej. Brittany razem z przyjaciółkami postanowiły, jak to nastolatki, zrobić coś szalonego i wybrać się do popularnej imprezowej lokalizacji, czyli do Myrtle Beach. Matka Brittany oczywiście nie zgodziła się na wyjazd córki. Na tamten moment Brittany była bowiem jeszcze niepełnoletnia. Wycieczka do typowej imprezowni, oddalonej o 1300 km od domu i na dodatek bez opieki dorosłego, była czymś nie do pomyślenia dla zaniepokojonej matki. Brittany jednak postawiła na swoim, no i 22 kwietnia 2009 roku pojechała na upragnione wakacje do Myrtle Beach. Dziewczyna nawet zadzwoniła do swojej matki, informując kobietę, że jest na plaży. Ta informacja nie zaalarmowała jednak Dawn. Kobieta pomyślała sobie, że jej córka na pewno ma na myśli plażę nad jeziorem Ontario, jako że termometr w tej okolicy wskazywał wtedy wysoką temperaturę. Wszystko po prostu miało sens. Początek wyjazdu zapowiadał się jak każdy inny. Dobre jedzenie, imprezy, odpoczynek na plaży. John Grieco, z którym w tamtym czasie Brittany się spotykała, z powodu pewnych zobowiązań zawodowych musiał zostać w Rochester. Para pozostawała jednak w kontakcie, wymieniając dużo wiadomości tekstowych. Wiadomo z nich m.in., że Brittany dużo czasu spędzała samotnie, gdyż przyjaciele zachowywali się w stosunku do niej nieprzyjemnie. Wieczorem 25 kwietnia 2009 roku Brittany również postanowiła oddzielić się od grupy. Chciała odwiedzić przyjaciół z Rochester, którzy zatrzymali się w oddalonym o około 2,5 km resorcie Blue Water. O 20 dziewczyna wyszła z hotelu Bar Harbor, w którym zatrzymała się wraz z przyjaciółmi, no i następnie poszła na południe wzdłuż bulwaru South Ocean. O 20:15 dziewczynę zarejestrowała kamera zamieszczona przy bulwarze South Ocean. O podobnym czasie Brittany dostała SMS-a od koleżanki z zapytaniem, czy ta ma na sobie jej czarne shorty. O 20:33 widać, jak Brittany wchodzi do resortu Blue Water, a zaledwie 15 minut później widać ją ponownie, tym razem jak opuszcza resort. Jej koleżanka Jennifer o 20:40 ponownie napisała, tym razem o top. Z wiadomości tekstowych wynika, że Brittany rzeczywiście miała mocno napięte relacje ze znajomymi. Ale teraz, żeby było jasne, nie chcę snuć tutaj żadnych teorii. Po prostu te SMS-y naprawdę nie brzmią zbyt miło. Brittany też zresztą wyraziła swoje zdenerwowanie tą całą outfitową sytuacją w SMS-ach do swojego chłopaka. W każdym razie dziewczyna szybko opuściła Blue Water, prawdopodobnie dlatego, że chciała oddać ubrania przyjaciółce. Z SMS-ów do Johna wiadomo, że Brittany postanowiła po powrocie do swojego hotelu zostać w pokoju, nie chcąc najzwyczajniej spędzać czasu ze swoimi znajomymi. John zaniepokojony oczekiwał od swojej dziewczyny wyjaśnienia, ale nie dostał odpowiedzi. Wraz z upływem czasu zaniepokojeni znajomi oraz chłopak Brittany zaczęli wypisywać do dziewczyny, lecz niestety bez skutku. O 22 John napisał do Brittany, że jeżeli ta nie odpisze w ciągu 10 minut, to zadzwoni do jej matki. Jeżeli z Brittany byłoby wtedy wszystko w porządku, to w życiu nie pozwoliłaby ona, żeby jej mama dowiedziała się o pobycie w Myrtle Beach. Wszyscy myśleli, że dziewczyna robi im na złość i że na pewno za niedługo wróci. Chłopak Brittany w końcu zadzwonił do jej matki, a kobieta powiadomiła swojego męża Chada oraz policję w Rochester, z nadzieją, że policjantom uda się nawiązać kontakt z posterunkiem w Myrtle Beach.
Rankiem po zaginięciu policja rozpoczęła poszukiwania Brittany. Udało im się dotrzeć do nagrań z kamer, które namierzyły dziewczynę na krótko przed zniknięciem oraz do osób, które jako ostatni widziały Brittany. Ten trop jednak nie doprowadził ich do dziewczyny. W pokoju hotelowym policja znalazła wszystkie ubrania Brittany, co potwierdziło, że dziewczyna nie zdecydowała się wyjechać z hotelu Bar Harbor. Chad Drexel postanowił wynająć prywatnego detektywa, a także rozwieszał ulotki. Niestety jednak te działania także nie przyniosły oczekiwanego rezultatu. Wiadomo, że 25 kwietnia o 21:27 sygnał telefonu Brittany pojawił się w okolicach Surfside, a następnie coraz bardziej oddalał się od Myrtle Beach. Pojawił się w Murrells Inlet, Pawleys, Georgetown i na końcu w McClellanville, gdzie o 23:57 pojawił się ostatni sygnał. Następnie telefon padł lub został wyłączony. Przez 11 dni przeszukiwano tereny w pobliżu ostatniego sygnału telefonu oraz okolice Myrtle Beach, oczywiście w nadziei na znalezienie Brittany żywej lub martwej, lecz niestety bezskutecznie. Wraz z upływem czasu oraz brakiem nowych śladów, bliscy Brittany byli coraz bardziej sfrustrowani. Matka dziewczyny, czyli oczywiście Dawn, ostatecznie przeprowadziła się do Karoliny Południowej, żeby być bliżej miejsca zaginięcia swojej córki. Dopiero w sierpniu 2011 roku policja w Myrtle Beach otrzymała interesującą wskazówkę. Informatorka podejrzewała swojego ojca, Raymonda Moody'ego, jakoby właśnie ten miał coś wspólnego ze zniknięciem Brittany. Z relacji córki Raymonda wynika, że jego dziewczyna, Angel, miała pewnej nocy zadzwonić do niego z awanturą, że zostaną przez niego zamknięci za to, co zrobił dziewczynie. Początkowo Angel oczywiście nie potwierdziła tej wersji, broniąc swojego chłopaka przed potencjalnym wyrokiem. Raymond Moody był już wcześniej karany za przestępstwo na tle seksualnym i to dodatkowo na nieletniej, mogło więc grozić mu więzienie. Władzom lokalnym i stanowym udało się jednak uzyskać nakaz przeszukania motelu Sunset Lodge w Pawleys Island, gdzie Moody i Angel pod koniec kwietnia 2009 roku wynajęli mieszkanie oraz rozmawiali z nim raz w jego sklepie z meblami. Ostatecznie śledczy nie znaleźli jednak niczego, co mogłoby połączyć Moody'ego ze sprawą, a samo śledztwo na kolejne kilka lat utknęło w martwym punkcie. W czerwcu 2016 roku, czyli 7 lat po zaginięciu Brittany, FBI zorganizowało konferencję prasową. Według nich Brittany Drexel miała zostać zamordowana krótko po zniknięciu. Wytypowali nawet miejsce zbrodni w okolicach Georgetown i oferowali 25 tysięcy dolarów za informacje prowadzące do rozwiązania sprawy. W sierpniu tego samego roku Dawn Plekan odebrała telefon od FBI. Okazało się, że jeden z więźniów, Takan Brown, zgłosił, że posiada istotne dla sprawy informacje. Brown odsiadywał wtedy karę 25 lat pozbawienia wolności, no i miał nadzieję na skrócenie wyroku. Mężczyzna skierował podejrzenia na skazanego za napad rabunkowy Timothy'ego Taylora.
Brown zeznał agentowi FBI, że w 2009 roku był świadkiem wykorzystania oraz morderstwa Brittany w kryjówce narkotykowej w McClellanville. Po tym wszystkim ciało Brittany miało zostać wrzucone do stawu z aligatorami. Taylorowi postawiono zarzuty federalne, ale ten nie przyznał się do winy. Stwierdził, że stał się pionkiem w grze, w której chodziło o postawienie przed sądem kogokolwiek. Brown nie był wiarygodnym świadkiem, jako że chciał skrócenia wyroku. No a do tego wkrótce wyszło wiele niespójności w jego zeznaniach. Mimo tego FBI oficjalnie nie zdjęło podejrzeń z Timothy'ego Taylora, który wciąż był na świeczniku. Sprawa jednakże ponownie niejako utknęła w martwym punkcie. Wraz z mijającymi latami coraz mniej prawdopodobne stawało się rozwiązanie tej zagadki. Jednakże w maju 2022 roku, czyli 13 lat od zaginięcia Brittany, adwokat obrony zadzwonił do prokuratorów hrabstwa Horry z przełomową informacją. Jego klient chciał rozmawiać z władzami stanowymi o sprawie Brittany. Klientem okazał się być Raymond Moody, którym po raz pierwszy śledczy zainteresowali się już w 2011 roku. Kiedy doszło do rozmowy, mężczyzna opowiedział, jak to 25 kwietnia 2009 roku wraz ze swoją dziewczyną Angel jechali samochodem wzdłuż bulwaru South Ocean, kiedy to zauważyli nastolatkę. Moody zeznał, że zaproponowali jej wspólne palenie marihuany, a ona się zgodziła, no i następnie wszyscy razem pojechali na kemping pary przy placach masztowych nad rzeką Santee, na północ od McClellanville w hrabstwie Georgetown. W pewnym momencie Angel wyszła, a wtedy Moody zgwałcił Brittany. Po skrzywdzeniu dziewczyny spanikował, że ta ucieknie, więc ją udusił. Moody był w końcu karany za przestępstwo na tle seksualnym. Bał się więc, że trafi do więzienia. Kiedy Angel później wróciła do obozowiska, Moody sprzedał jej śpiewkę, że Brittany zadzwoniła do znajomych i wróciła do hotelu. Kiedy nie mógł spać w nocy, wrócił na miejsce zbrodni i zakopał ciało Brittany w pobliskim lesie. Z jego zeznań wiadomo również, że pozbył się swoich ubrań, a ubrania dziewczyny wrzucił do pudła dla potrzebujących. Później wyrzucił jej telefon do rzeki. Moody wskazał władzom, gdzie zakopał ciało. Śledczy znaleźli tam kości należące do Brittany Drexel, pojedynczą soczewkę kontaktową oraz kolczyk do nosa. Na tamten moment Angel Voss nie została oskarżona o jakikolwiek udział w zabójstwie. 19 października 2022 roku Raymond Moody przyznał się do winy w sprawie morderstwa, porwania i napaści na tle seksualnym. Został skazany na dożywocie oraz otrzymał dwa dodatkowe wyroki po 30 lat. No i wracając jeszcze do niewinnego Timothy'ego Taylora, który przez lata był głównym podejrzanym. Mimo że Timothy nigdy nie został oskarżony w sprawie morderstwa Brittany, to opinia publiczna była przekonana, że jest winny tego bestialskiego czynu.
Cała sytuacja oczywiście odbiła się na Taylorze oraz całej jego rodzinie, która systematycznie dostawała wraz z Taylorem groźby śmierci. W marcu 2024 roku Timothy pozwał Departament Sprawiedliwości USA za błędy popełnione w śledztwie oraz fałszywe narracje przedstawiane przez FBI. Obrońca Taylora podniósł argument, że FBI miało na celu wymusić od Taylora przyznanie się do przestępstwa, którego nie popełnił. Podczas rozprawy w 2022 roku, kiedy to Moody przyznał się do winy, ujawniono, że śledczy federalni porzucili podejrzenia dotyczące udziału Taylora w tej sprawie na wiele lat wcześniej, a jednocześnie nigdy publicznie nie wycofali opublikowanych wcześniej informacji na temat jego rzekomego zaangażowania. Generalnie to dosyć mocno zniszczyli mu życie. Na ten moment wiadomo już, że wersja, którą przedstawił Raymond Moody w 2022 roku, nieco odbiegała od rzeczywistości. We wrześniu 2024 roku jego dziewczyna, Angel Voss, przyznała się do okłamywania śledczych federalnych w związku z jej udziałem w zaginięciu, no i śmierci Brittany Drexel. Z dokumentów sądowych wynika, że w rozmowie z FBI w maju 2022 roku Voss powiedziała, że w trakcie zabójstwa pojechała odebrać klucze, no i że Brittany miała swój telefon cały czas przy sobie oraz że dobrowolnie dołączyła do niej i Moody'ego. FBI twierdzi jednak, że Angel jechała w przeciwnym kierunku oraz w innym celu niż zeznała, że to Angel zabrała telefon Brittany i porzuciła go w okolicach Georgetown i Charleston oraz że Brittany została uprowadzona przez Moody'ego oraz Angel. Data ogłoszenia wyroku w sprawie Voss nie została jeszcze ustalona, ale grozi jej kara do 24 lat więzienia. Co więcej, FBI jest prawdopodobnie w posiadaniu dowodów, które mogą wskazać na bezpośredni udział Angel Voss w przestępstwie, a także sugerować, że para działała z pełną premedytacją. Pewne pytania mają zostać zadane Angel Voss podczas jej rozprawy. Po kilkunastu latach w niepewności i bólu rodzina Brittany Drexel może powoli ruszyć naprzód. Poczucie, że sprawiedliwości wreszcie stało się zadość, musi być dla nich niezwykle kojące, chociaż oczywiście nijak rekompensuje im to stratę, z którą będą musieli żyć do końca swoich dni.